Jesteśmy w Arsenale Jasnogórskim przy wystawie Sportowcy Matce Bożej Jasnogórskiej. Jest to zespół wotów, które były gromadzone przez wiele lat wśród zbiorów sztuki Jasnej Góry. Sportowcy bardzo często przybywają na Jasną Górę. Chcą też zostawić swój jakby ślad w dowód wdzięczności za osiągane sukcesy. Oczywiście też z prośbami o dalszą dobry przebieg ich kariery sportowych. I tak przechodząc kolejno, warto zwrócić uwagę, trudno mówić o wszystkich, ale charakterystyczne, wybrane jakby w formie zachęcenia do przyjścia, zwiedzenia. Przechodząc obok pamiątek, rozpoczynamy od zespołu wotywnego związanego z Aeroklubem Częstochowskim, czyli z pilotami, z modelarzami, a jest to grupa chyba najbardziej zasłużonych, a mało zauważanych sportowców, bo gdybyśmy chcieli zliczyć tytuły mistrzów świata, ile zdobywali nasi modelarze i nasi piloci, nie wiem, czy byśmy w stanie byli to policzyć, bo to są dziesiątki tytułów już w tej chwili. Są ślady oryginalne, medale, dyplomy związane właśnie z naszymi pilotami. Trudno było na wystawie sportowej nie zauważyć również dziesiątków lat związanych ze sportem motocyklowym, który tutaj akurat u nas w Częstochowie jest też bardzo charakterystyczny. I tu mamy ślady naszych żużlowców. Począwszy od tych pierwszych etapów tworzenia się jeszcze tego sportu, okres przedwojenny, utworzenia Częstochowskiego Towarzystwa Cyklistów i Motocyklistów, kończywszy na Włókniarzu, gdzie mamy oryginalne medale drużynowych Mistrzostw Polski zdobytych przez nasz zespół. Wśród tych pamiątek są również najstarsze kopie najstarszych odznak związanych właśnie z motocyklami i z pielgrzymkami na Jasną Górę, bo te pielgrzymki rozpoczęły się już właśnie wiele lat przed wojną. Także warto to podkreślić. W dalszym jakby uzupełnieniem motocyklowych jeszcze pamiątek jest zespół medali, które nasza drużyna narodowa zdobyła Za drużynowy Puchar Świata, czyli ranga Mistrzostw Świata z latach 2007-2011 i kadra narodowa nasza żużlowców, łącznie z trenerem kadry Markiem Cieślakiem, przekazali zespół tych medali za poszczególne lata, a jak widzimy, są to 4 złote i 1 srebrny w jednym ciągu od 2007 do 2011. Jest to też duży sukces. Przechodząc bliżej jeszcze w tej samej gablocie widzimy bardzo charakterystyczne i bardzo istotne, bardzo ważne, chyba jedno z najważniejszych wyróżnień związanych z olimpizmem, a jest to Złoty Order Olimpijski, który jest nadawany za wieloletnią działalność na rzecz właśnie sportu olimpijskiego. Order ten otrzymała nasza lekkoatletka Maria Kwaśniewska-Maleszewska. Jest to znane nazwisko, ta pani już nie żyje, ale o tyle nam się będzie jakby uwieczniała w pamięci, bo charakterystyczne, w 1936 roku ona za rzut oszczepem na olimpiadzie w Berlinie otrzymywała brązowy medal z rąk Adolfa Hitlera i tak jak to jest, sama zresztą o tym wspominała, oczywiście żartobliwie mówiąc, że być może ona rozpętała drugą wojnę światową, bo kiedy Adolf Hitler stwierdził do niej, że pani jest niewielkiego wzrostu, to odpowiedziała mu, że pan niewiele większy. Mamy też bardzo ważny złoty medal, oryginalny złoty medal olimpijski za zwycięstwo w boksie Mariana Kasprzyka z Tokio z 1964 roku i tuż obok puchar otrzymany przez naszego znanego kierowcę rajdowego Krzysztofa Hołowczyca za zwycięstwo w rajdzie Cypru, otrzymany przez arcybiskupa Makariosa. To są takie jedne z najcenniejszych pamiątek, jakie tutaj właśnie zostały ofiarowane na Jasną Górę. Trudno tu jakby wyróżniać rangę tych wotów przekazanych, bo one są wszystkie ważne, nawet te najdrobniejsze, ze względu na to, że mamy na przykład pamiątki, oryginalne piłki do piłki siatkowej z autografami całego zespołu AZS-u, załóżmy Częstochowa, czy mamy pamiątki po Adamie Małyszu, który no myślę, że dzisiaj jest znany wszystkim, także tym najmłodszym kibicom, pamiątki związane bezpośrednio ze skokami, tak jak tutaj mamy kamizelki, które zakładają z numerami startowymi, na wszystkich są autografy. Wśród tych zespołów pamiątek jest również bardzo charakterystyczna piłka nożna Drużyny naszej narodowej z kadry, tak zwanej kadry trenera Górskiego i tam jest między innymi autograf właśnie trenera Górskiego. Mamy obok również puchar ze zbioru Lecha Wałęsy, który tutaj trafił na Jasną Górę, cały zbiór. Poza tymi, jak wspomniałem, bardzo charakterystycznymi, są również właśnie te drobne wota, pamiątki, pucharki, jakieś zdobyte za jakieś amatorskie biegi. Są ślady takich dyscyplin typowo jeszcze młodzieżowych, jakby zaczynając od szkoły, ale ten sport w jakiś sposób się rozwija sukcesywnie. I są też wśród całego zespołu właśnie takie pamiątki. Mamy komplet odznak wykonywanych specjalnie z racji pielgrzymek motocyklowych na Jasną Górę od początku, kiedy te pielgrzymki tutaj zaczęły funkcjonować na Jasnej Górze, a jest to też już pewna historia, bo to już jest ładne kilkanaście lat, choć tak szczerze powiedziawszy, gdybyśmy nawiązali do historii, to musielibyśmy sięgnąć też okresu przedwojennego jeszcze, bo wtedy to się zaczęło pod hasłem ogólnopolskich zjazdów gwiaździstych kolarzy i motocyklistów na Jasną Górę. A takim bardzo ważnym wydarzeniem był 46 rok, powiązanie właśnie takiego zjazdu kolarzy i motocyklistów 1 września i równocześnie później przejazd z Jasnej Góry na motocyklach przez Aleję Najświętszej Marii Panny i otwarcie, oficjalne otwarcie pierwszego, można by było powiedzieć, stadionu, chociaż daleko on wyglądał do dzisiejszego, porównując, bo było nic innego, tylko otoczony teren linką i tam się odbywały pierwsze zawody motocyklowe. Wszystko trafiło właśnie jako zespół wotywny. W tej chwili tu pokazane jest ponad 170 obiektów i myślę, że pokrótce opowiadając historię naszych tutaj śladów tych sportowych na Jasnej Górze, myślę, że tymi kilkoma słowami zachęcamy i zapraszamy oczywiście pielgrzymów i wszystkich, którzy tutaj przybędą na Jasną Górę, właśnie tu do Arsenału, do zwiedzenia tej wystawy i zapoznania się ze zbiorami i z wieloma naszymi znanymi i może też mniej znanymi, ale być może w przyszłości jeszcze tymi najmłodszymi sportowcami, którzy w kraju pokazują, tak jak wspomniałem na początku, swoją wdzięczność Matce Bożej Jasnogórskiej za swoje osiągnięcia sportowe.
Dobrze, że ta wystawa jest, została otwarta, została poświęcona, a to z okazji właśnie Euro 2012 i niech tu również i pielgrzymi i Kościół włączy się w ten nurt ogólnego świętowania narodu, ludzi związanego ze sportem. Tym bardziej zakonnicy się cieszą, uczestniczą, ale i modlą się z dobrymi życzeniami dla polskich ekip i polskich futbolistów.